Do you have servants? Well, you are one.
Tytuł co prawda sugeruje dość jednoznaczny sposób, że poruszać się będziemy w obrębie tematyki kuchenno-kulinarnej, ale treść tego filmu ma się nijak do zagadnień związanych ze sztuką gotowania. Film, który zobaczymy, to debiut fabularny dwójki zupełnie w Polsce nieznanych twórców współczesnego kina, Josepha Schumana i Austina Starka, który, jak się okazuje, zainteresował nie tylko krytyków, ale również publiczność w Polsce i na całym świecie. A sama fabuła tego filmu skonstruowana jest na takim pomyśle paraleli, jaką twórcy tego filmu stworzyli pomiędzy epidemią Hiszpanki, grypy Hiszpanki, która, przypomnę Państwu, pochłonęła więcej ofiar w 1918 roku, aniżeli cała pierwsza wojna światowa, i takich bardzo czytelnych i dość jednoznacznych przy okazji aluzji do covidowej epidemii, a więc cały film, pomimo tego, że rozgrywa się w 1918 roku podczas, już po zakończeniu działań wojennych w Stanach Zjednoczonych, tak prawdę powiedziawszy jest taką paralelą opowiadającą o problematyce związanej z nierównościami ekonomicznymi, z uprzywilejowaniem pewnych klas społecznych, z kastowością współczesnego świata i tlącym się buncie, który może doprowadzić do rewolucji. W przypadku tego filmu rewolucja zaczyna się od kuchni i tam się też skończy, ponieważ musi zostać wiele rzeczy zmienionych, żeby było tak, jak było, więc ten film generalnie w takimi bardzo sprawnie realizowanymi środkami sztuki filmowej opowiada historię bardzo aktualną, jeśli chodzi o współczesny świat i diagnozowanie współczesnych patologii. Świetnie zagrany Peter Sarsgaard w roli głównej, znakomity aktor, który pokazuje swoje zupełnie inne oblicze. Wszystko utrzymane w takiej konwencji stylistycznej, która przypomina miejscami takie filmy jak W Trójkącie, Jokera z Joaquinem Phoenixem. Więc ci z Państwa, którzy lubią niezależne kino amerykańskie, kino z pomysłem i z takim, rzekłbym, pazurem społecznym, na pewno będą zadowoleni. Zapraszam serdecznie, środa, godzina 18:30, Kuchenna Rewolucja, najnowszy obraz filmowy Josepha Schumana i Austina Starka.
They should come back soon. You ain't cut out for this here world.
Get out of my house!
Hey.
No, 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 I beg you.